Polacy do broni chcą. I to jest motyw przewodni najnowszego numeru tygodnika Do Rzeczy. Polacy chcą mieć broń, chcą strzelać, jest wielu zainteresowanych wszelkiego rodzaju działalnością organizacji strzeleckich, a także udziałem w organizowanych jednostkach obrony terytorialnej. O tym duży okładkowy tekst Wojtka Wybranowskiego i wywiad ze Stanisławem Drosio ze Stowarzyszenia Obrony Narodowej. A poza tym piszemy o aferach, które wstrząsały Rzeczpospolitą. Kamila Baranowska o reprywatyzacyjnej aferze w warszawskim ratuszu, która być może położy kres karierze Hanny Gronkiewicz-Waltz, a Maciej Pieczyński przypomina, o co dokładnie chodziło w aferze Amber Gold, którą badać ma specjalna sejmowa komisja. Podsumowanie szczytu NATO w wywiadzie z Witoldem Waszczykowskim, w ogóle jak zawsze dużo wywiadów w tygodniku Do Rzeczy, także z profesorem Andrzejem Zubowem o sytuacji w Rosji, z Antonim Macierewiczem. Ten wywiad to fragment książki najnowszej Piotra Semki. Bardzo ciekawy, tak jak zawsze bardzo ciekawy Waldemar Łysiak, który pisze o rankingach. Pozwolę sobie też zwrócić uwagę na swój tekst, który mówi o tym, że może i Prawo i Sprawiedliwość nie ma z kim przegrać, ale naprawdę ma z czym przegrywać. Posłuchają, nie posłuchają, ale niech potem nikt nie mówi, że nie ostrzegałem. A poza tym wszystkie stałe działy, felietony, historia, ekonomia, kultura. Zapraszam serdecznie do lektury najnowszego numeru tygodnika Do Rzeczy.